Cześć Was, witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, wróciłem. Słuchajcie, no stare gospodarstwo postanowiłem zakończyć już nagrywać, bo nie zacząłem tego nagrywać od początku, ale mamy stare gospodarstwo sezon drugi. Słuchajcie, mapa Polanki, no nie ma za dużo map. Tak naprawdę teraz jeszcze. Ja tutaj jeszcze zapomniałem, ale będę musiał sobie badania gleby porobić, bo już dawno nie były badane. No, gospodarstwo dziadka tutaj. Dzisiaj was tu oprowadzę, ale przed tym jeszcze to wypadałoby zrobić te badania. No, przy okazji trochę pieniędzy z konta uleci. Ma być 4000. Zapłać. No i dobra. Chudy sobie włączymy, tryb latania wyłączymy. No i mamy już aby 800. Słuchajcie, całkowicie inaczej niż zaczynaliśmy pierwszy sezon, czyli od samego początku wam pokazuję z przedstawieniem gospodarstwa. Od początku już nie, że sobie tutaj wcześniej grałem. Z małym stanem konta, małe maszyny, jeden ciągnik, tutaj o, siewnik konny, tutaj w garażu sobie stoi zetorek, 30, 10, tutaj o, tak, maskę otworzę. No, 3 cylindrówki, dobre ciągniki. Nie będę go póki co odpalał, bo dzisiaj to i tak będzie koreczka. Nie będzie jeszcze żniw. No dobra, siewnik pokazywałem. Zgrabiacz piątka. Tutaj z dyszlem odłączonym, bo się połamał, go prostowałem, jeszcze go nie podczepiłem. No chałupa, tutaj dach to taki, że się zapada, tutaj ten daszek taki. Tutaj sobie zaoramy to. Tutaj taki ogródek będzie. Tam tutaj są parę tych ziemniaków będzie. No tam z tyłu jest wielkie pole buraka czerwonego. I to będziemy sobie kopać. No ta kopaczka teoretycznie może to kopać. Kopaczka Agromet. Tutaj kopaczka Agrozeta czeska. To dobre sadzarki byli.
Dobra, nie wiem, czy zamykać. Dobra, zamykam. No tutaj, o, a, dobra, to tutaj. Jednak tutaj. Miejsce na świnie. Żadnych krów, świń tego typu nie ma. Tutaj takie pomieszczenie. Tutaj tak naprawdę do tej obory to można jedynie się dostać. A, dobra, nie, bo to mi się tak... Nie, tu są drzwi, ja myślałem, że to cegły są. Tutaj mamy oborę też, jak widzicie, pusta. Tutaj o. Tutaj dziadek zawsze gnój wywoził. Tutaj wywalał, ale później tak płytę pomurował, że jednak jest tak, żeby było wygodniej. No tutaj zamknę. Tutaj mamy kultywator Unii. Opryskiwacz, agromechanika, lejek, przewracarka, dwukołówka. Tutaj na górze miejsce na kostki. Tutaj mamy D46, autosankę, taką kosiarkę starą, to będzie wymieniane na pewno. Słuchajcie, rozrzutniki i beczki to jest najgorsze, tak samo jak i prasy. Tutaj stoją trzy maszyny, które no będą się często powtarzać, no bo no, w tych seriach będę w ogóle jakieś inne robił, bo rozrzutniki są aby dwa. Takie na małe gospodarstwo. Beczki też są tylko dwie, a pras to już nie ma wcale. Ale słuchajcie, nowy nabytek tak naprawdę. Dziadka to był, to pamiętam jak to kupywał. Zetorek teoretycznie z tym tam powinien dawać radę, bo to tam, ale jeszcze nie był testowany. Bizonek 40 z headerem 3 metra. I tak, teraz tak, to ja muszę zrobić tak. Wejdź w ustawienia. I głośność, ty mi pokaż. Zetor to jest bardzo głośny. A, zapomniałem, jego trzeba na śrubczaka. Dobra, dla mnie jeszcze jest przygłośny. O! Dobra, teraz jest przycichy. Głośność pojazdów. No dobra. A, jeszcze wam tam nie pokazałem, ale koło Bizona przechodziłem, ja wam nie pokazałem jeszcze dwie maszyny, dwóch maszyn. A i ten garaż, co tu te małe drzwiczki są, to jest pusty. I dobra, jednak lepiej było, jak było na tych 30.
Tutaj jest jeszcze pług dwójka. Zetorek tam z trójką by sobie poszedł, dał pewnie radę. No i brony trójki. Ale tu jest dwójeczka póki co. Jeszcze nie mam moda na ręczne podczepianie, także a też jeszcze motogodziny mi się przypomniało, muszę ustawić, ale to już poza odcinkiem to zrobię. Teraz jadę sobie, tam sobie zaoramy i może też żniwa. No i teraz tak, tutaj trzeba zamknąć garaż. Tutaj o. Dobra. Poszło. Dobra, tutaj to trzeba uważać, bo tutaj to jeżdżą jak szaleni. Też tutaj w ogóle na tym wjeździe to tu drzewa jakieś rosną. Krzaczory trzeba tak jechać, bo ten... Jakieś o, te krzaczory takie. Dobra, póki co to tak się przejadę. Tutaj taki kawałek tam sobie wyrobię, to tutaj może jak coś tam o jakieś buraki, pasternak, takie coś sobie potem zasieję. A ten, a ziemniaki to tam na większych polach oczywiście będą. No, dobra. Jest, tutaj te środki. Dziadek grodził się tu. Te siatki to tu od niedawna są. Tak naprawdę. No na pewno będą te żniwa, bo jak orka nam tyle zajęła, to tutaj naprawdę to jeszcze trochę sobie przyoram. Tutaj tak już kubruzdę zrobię. Wolę póki co orać tak, bo tutaj to są taki zagajnik. Dobra, usunąłem to, to już tu nie będzie takiego.
Dobra, jadę to tam. Nie będę tam tego odstawiał. Tutaj se przed stodołą odstawię. No i chyba jedziemy żniwować. Tylko jeszcze przyczepę tu muszę z przyczepą zrobić. Bo ona jest na autoload. A ona i tak nie będzie działała przy tego typu właśnie kostkach. Także dobra, teraz cofamy. Już na zimę już trzeba będzie drzwi do Zetora zakładać. I co, jedziemy na owies, tak naprawdę jedyne pole do koszenia. Póki co. Dobra. Nie wiem, czy oni mi będą mogli przejeżdżać. Jak tak będzie. Jak nie będą mogli, to ja zaraz tutaj wykoszę to. No, postanowiłem, że już nie będę ciągnął tej serii, bo ona pierwsze, no długo to nie trwała, tak, ale powoli, no już były za duże te maszyny. Już się dobra. Tak dziwnie jakoś bez tego daszku. No gdzieś powinien być. I tak dużo żniwowania tu nie ma. A słuchajcie, teraz nowina. Tylko to trzeba się ładnie prosto na ten tutaj przy samych drzwiach. O, dobra, tutaj o schodki przyhaczyło.
O, dobra. Tutaj, gdy tutaj się header mieści, no tak naprawdę jakbym miał 4 metry, to już by musiał na wózku być. A jak jest te 3 metrowka, to no fajnie, bo jest idealny. Dobra, wcinam się, już jadę. Po prostu się wcinam i już lecim. Z tym koszeniem. Chyba jedynką, jedynką. Dobra, trzeba się schylić, bo tu zobaczymy, jak to sypnie. No duże pole jest buraków. Zobaczymy, jak to tam z tego wyjdzie, z tego kopania. No 4-metrówką by też trochę i ubywało więcej. Ale to... No i tutaj przejechałem, a się nie docięło i to tak... Nie wiem, czasami jest tak. Też tam jedno pole soi jest, także muszę pomyśleć o sieczkarni do bizona. Póki co do... Nie wiem, może i się uda kupić. Do 200 zł pewnie się by udało. Ale chyba nie, a dobra, chyba auta to przejeżdżają. Korku nie ma, to przejeżdżają, ale wracając z pewnością by się udało kupić do tego, do bizona sieczkarnię. No, ale ja tu tak stanąłem. Ale dobra, udało się przejechać. Już, no, okrążenie i tony nawet nie ma. To za dobrze to nie jest.
No przejeżdżają koło tego, nie widzą, że tam trochę wystaje, któryś nawet się nie przyhamuje, któryś nie przyuważy i kurwa pociągnie ze sobą to. Albo się zatrzyma na zetorze. Teraz zobaczę w ogóle, jak to tam ta prasa działa. Już później jeszcze słoma ze soi będzie, to tego. A, no jo, dobra. To nie będzie trzeba kupywać sieczkarni, bo przecież ja mam tego moda, co mogę ze słomy, że mogę mieć słomę z soi. To fajnie, to nie trzeba będzie tego. Ale tutaj to chociaż realnie jest w tym bizonie, że on tam kierownicą macha. No jako jest w środku. No zaraz będzie pełny tak naprawdę, teraz już na poprzeczniaku będę mógł wysypać. <clears throat> Też w stodole będzie trzeba wysypać to. Trzeba będzie wystawić tam z tego roga te maszyny gdzieś przystawić tam na środek pewnie. A, dobra, zapomniałem, że niby jest na to rurę ten panel, ale z zewnątrz nie ma. Z zewnątrz to w ogóle ten kombajn nie ma. Teraz to tam nie widzę, jak to tam jechać. Burty se zepnę. Nie, tak naprawdę burty to ja zawsze spinam, bo ta przyczepa to ma takie coś, że jej się burty rozjeżdżają. Nie wiem, słaba blacha, coś, albo słabo tu trzymają, bo... Ale lepiej jak te pasy są, nie?
A, dobra. Muszę za torem odjechać, bo trochę mnie za bardzo przesunęło do tego. No, tam z tymi burtami to trochę żartowałem, nie będę tam nic spinał. No i zobaczcie, jak z GPS-a, jak prosto skosiłem. Tak widać też 73%, tak nie za dobrze sypie. Ale jak wiecie, już jest jak jest, no. Się nie poprawi, no. Tutaj już te 90 to już jest lepiej, lepiej. Ale no ale i tak dobrze, że chociaż tyle. Tak koguta włączę. Też to jest 40, czyli te wszystkie zegary, nie ma ich tu, tylko są tu. Mi się osobiście bardziej podobają 42, ale coś mi się zdawało, że on to było takie coś, że on stawał też w tym bizonie. No i nie. Ta kamera tak wysoko, jakby on w ogóle nie siedział, tylko stał. Dobra, teraz w tamtą stronę się nie mogę patrzeć, bo kuźwa ten kogut miga.
No i ładnie tu. Gdzie z tym koszeniem? Fajnie, te 9 na godzinę to przy tym bizonie to dobrze. W następnym odcinku no to będą żniwa soi, ale ja je zrobię poza odcinkiem, tak już taką końcówkę wam pokażę. No, teraz żniwa owsa i żniwa... Dobra, tutaj to już nie będę wycinał poprzeczniaka, a jadę przez środek, tak się przetnę. No raczej dojadę do końca, bo to do zbiornika dopiero mam. O, ładnie idzie. Też te 40. Ja nie wiem. Te bizony to takie dziwne, bo to nawet nie widzę, gdzie to akumulatory ma, ale pamiętam, że to nie ma po tej stronie, jak z 50, tylko gdzieś po tej stronie są. I też ten tłumik ma gdzieś, też ma tłumik tutaj w tym, a nie w tej kratce, a nie tutaj z tyłu. Te 40 to takie by, no to pierwszy bizon. No znaczy pierwszy bizon to była Vistula, ale było pod nazwą Vistula, a nie bizon, a już pod nazwą bizona to pierwsza była 40. Tam już aby myśleli, żeby było dobrze. No później na pewno będzie zmiana już na 50, szóstkę albo na 50 chociaż. Mi to się chociaż ta 50 marzy, nie? Ja na tej gospodarce i fajna by była. To się zdaje, że to jest małe pole, ale no 14 minut je kosi, 15 minut je kosi, to.
O, dobra, wysypię, już nie będę motowideł wyłączał. Będę tak bardziej na tym nasypię. To już pełna będzie. Jeszcze może z raz. Nie mówię, już kolejny zbiornik to już się raczej na nią nie zmieści. No ale ja tu nie całe sypię, ale już tak. Ile ja na nie? 3 na nią wysypałem. 3, bo to tak jakby już wychodziło, jakbym po tonie sypał na nią. No i może i wejdzie, może i nie, nie wiem. Dobra. No, dobra, ja te żniwa już kończę. Także co, na razie, cześć.